Zanim wsiądziesz za kierownicę, chodzisz na kurs, uczysz się teorii i praktyki, a potem zdajesz egzamin.
Do bycia rodzicem, wychowawcą nie przygotowują żadne szkolenia ani studia. I żeby było jeszcze ciekawiej, żadne dziecko nie przychodzi na świat z instrukcją obsługi.
Wierzymy, że tkwi w tym wielka szansa do wspólnego poznawania się z młodymi i budowania z nimi autentycznych relacji opartych na konkretnych działaniach.
Kurs na relacje powstał z myślą o wszystkich poszukujących inspiracji do wspierania rozwoju młodych ludzi. Jest okazją do tego, aby wszystkie trzy części szkolnej społeczności, uczniowie, rodzice, nauczyciele, budowały między sobą bliższe relacje.
Zachęcamy do refleksji, rozmów i działań skupionych wokół tematów bezpiecznych, uniwersalnych i przydatnych przez całe życie.
Nasze moduły dotyczą wartości, czyli mówią o ukrytych motywach naszego działania,
Doceniania, czyli budowania fundamentu adekwatnego poczucia własnej wartości.
omawiania, czyli świętowania sukcesów i analizowania porażek,
Planowania, czyli wyznaczania celów i skutecznego dążenia do nich.
oraz wytrwałości, czyli traktowania życia jako maratonu, a nie sprintu.
Szukasz informacji dotyczących wychowania. Jest ich mnóstwo, ale często proponują zupełnie różne podejścia i to, co w jednej książce jest uznawane za wartościowe, w drugiej jest krytykowane jako szkodliwe.
W social mediach bombardują cię cudownie proste przepisy na to, jak wychować dziecko na szczęśliwego dorosłego, odnoszącego same sukcesy. W zalewie pop psychologii można stracić orientację, co jest prawdą, co mitem, co jest zweryfikowane, a co jest radosną twórczością danego autora.
Zaletą kursu na relacje jest to, że bazuje na wynikach badań i sprawdzonych danych oraz naszym wieloletnim doświadczeniu pedagogicznym i praktyce wychowawczej.
Kurs na relacje to platforma internetowa. Zbudowana jest z modułów skierowanych do nauczycieli, rodziców, a także dyrektorów szkół.
Do każdego z tych modułów przygotowaliśmy pigułkę wiedzy teoretycznej oraz gotowe scenariusze zajęć z uczniami i na zebrania z rodzicami. Rodzice, nauczyciele oraz dyrektorzy szkół znajdą również nagrane specjalnie dla nich inspiratoria, czyli podcasty szerzej poruszające powyższe tematy.
Mamy dobrą informację. Kurs na relacje jest dla Ciebie absolutnie bezpłatny, bo został sfinansowany ze środków Unii Europejskiej w ramach programu POPOJUTRZE 2.0.
A kiedy już poczytasz, posłuchasz i przetestujesz, daj znać, jak czujesz się na tym kursie. Może czegoś Ci brakowało i chciałbyś się tym z nami podzielić?
A może coś dzięki kursowi stało się prostsze? Napisz do nas, bo jesteśmy tego naprawdę ciekawi. Weź kurs na relacje!
Weź kurs na relacje!